Moi drodzy, witajcie serdecznie. Mamy dzisiaj sobotę. Słucham! No i tak strasznie wieje. Teraz jest słonko, za chwilę zajdzie. Była burza. Adusia jeździ. Jedziemy, kochanie, do sklepu. Chodź. Adę ubrałam cieplutko w czapeczkę, bo przewiewa jednak głowę. Nie wiem. Proszę, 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 jedziemy.
Trochę duża ta dziura tam jest.
To mało jeszcze.
Worek wejdzie.
No to trudno. Zobaczcie. Jaki paśnik dla kurek. Żebym nie musiała codziennie biegać po jedzonko. Będzie im się przesypywać w miarę jedzenia. Matko, jak wieje, nie wiadomo gdzie się schować, kochani. Okropny wiatr. Jest słońce, a jest tak zimno i taki zimny wiatr jest. Nie wiadomo, czy czapkę zakładać, czy zakładać kaptur, czy w ogóle bez czapki. I mamy jajca, kochani, mamy jajca, zaraz je zbiorę. Dzisiaj też mnie ta głowa boli, kochani. Boże. Ciszej, kurki, ciszej. Boli mi dzisiaj ta głowa i nie wiem, czy z tego wiatru, czy jakaś migrena. Wzięłam tabletkę, ale jakoś słabo przeszło. Moi drodzy, oprócz prania uprałam dzisiaj też jedną partię butów. Zobaczcie, jak pięknie dopiera automat buty. I nie bójcie się, kochani, już nic się nie dzieje z butami. Są takie specjalne programy na pranie butów. I zobaczcie, adidaski, też czyściutkie podeszwy, pięknie doprane. Jeszcze Wam pokażę kwiaty, które dzisiaj wsadziłam, które wczoraj kupiłam, kochani. Tutaj ten mój kwiatek tak się rozrósł, że już naprawdę nie ma miejsca nic tutaj wsadzić. Ale tutaj dosadziłam, słuchajcie, w ręce mam paluszki w ogóle dla Adusi, tą roślinkę i tego kwiatuszka. Nie powiem Wam, jak się nazywa, bo po prostu nawet nie spojrzałam. Kupowałam, bo mi się podobały z wyglądu, a tutaj aż 4, zobaczcie, w ten sposób będą sobie rosły. Muszę jeszcze je tylko podlać. No i to byłoby na tyle, kochani, jeżeli chodzi o sadzenie kwiatów w tym roku.
A z daleka wygląda to tak. Wiadomo, że jeszcze się nie rozsiały, nie urosły te kwiaty na tyle, żeby były bardzo okazałe, ale już pięknie kwitną. I jeszcze i jeszcze, kochani, tutaj z boku na garażu mam też 3 donice powieszone. O, zobaczcie, jak to wygląda. Myślę, że wystarczy, że super. Ale kokosi. Zobaczcie, jedzą, jednak wszystko gra. Tylko widzę, że podchodzą tylko te starsze. Słucham, panie. Matko, puszczone na wybieg, zobaczcie, biegiem. Biegiem, słuchajcie, w swoje tereny. Franuś. I do malin, i do malin. A sio, sio, uciekamy. Nie w maliny. Halo. Ści. A sio, panienki, już uciekać. Ści. No zobaczcie, jakie towarzystwo. Muszę przeganiać. Moi kochani, witajcie serdecznie z rano, niedziela. Słuchajcie, wczoraj taka szybka akcja, okazało się, że sporo rzeczy nam brakuje. Nie wiem, jak to wyszło, godzina 9 i umyśleliśmy sobie, słuchajcie, pojechać na zakupy nocne. Nigdy nie byłam, słuchajcie, byliśmy o 9:30 w sklepie, byliśmy w Lidlu i byliśmy w Biedronce. Także wczorajsze nocne zakupy i robimy haul zakupowy. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam i jakie są ceny, bo specjalnie dla Was przygotowałam również ceny każdego produktu. Kurczę, gdzieś mam katar, trochę kataru. Moi drodzy, mam dwa paragony. Jeden jest z Lidla. Zobaczcie, jaki ten papier jest taki jakby z recyklingu. No nie wiem. W Lidlu wydałam 129 zł 43 grosze, natomiast w Biedronce kupiłam sobie więcej rzeczy takich, wiecie, typu mąka, cukier, olej, 354,70. Zaczynamy, kochani. Może najpierw od Lidla. Wzięłam sobie arbuza. No, tanio nie wyszedł, słuchajcie, bo jest ten bio. I on jest też ten baby, czyli nie ma, podejrzewam, pestek w środku. I ten arbuz kosztował 6,99 za kilogram, wyszło za niego 27 zł. Też w Lidlu kupiłam, słuchajcie, twaróg i on był naprawdę w dobrej cenie, bo 7,99. Twaróg sernikowy, będę robić sobie na pewno jakiś sernik na zimno, czy może jakiś po prostu sernik upiekę. Zobaczę jeszcze. Do 13 czerwca mam czas, więc zobaczymy, co się z tego urodzi.
Jedną paczkę taką dużą paprykowych chipsów 4,99, taką też mega pakę płatków cornflakes 7,11 kosztowała taka duża paczka. Skoro sernik na zimno, to też serki 2,29, słuchajcie, te z Rolmlecza, one tutaj mają gramaturę 200 gram. Kupiłam też sernik na zimno 5,49, też bardzo lubię ten sernik, słuchajcie. Ziemniaczki młode 4,99 kg, kupione w Lidlu. Dzisiaj będą na obiadek. I galaretki. Nie znam tej firmy, pierwszy raz kupiłam z tej firmy, jakaś taka nieznana, ale galaretki po złoty 29, też naprawdę w dobrej cenie. Truskawkowe i serek Pilos. Pilos serek, tutaj jest 300 gram za 6,99, Gouda, taka zachciewajka nasza, śledzie po kaszubsku 12,47 za tą paczuszkę półkilogramową śledzi. Mam nadzieję, że są tam śledzie, a nie tylko cebulka. I Barilla spaghetti, bo też mi się już prawie skończył, 8,56 za paczkę. Ciekawa jestem, ile on kosztuje w Biedronce. Muszę sprawdzić, jak będę przy okazji, gdzie taniej wychodzi ta Barilla. I Monte 5,89, to tak jakby prawie złotówka wychodzi za jedną sztukę, bo jest 6 sztuk. I kupiłam, słuchajcie, na próbę taką mąkę pszenną, troszkę tańszą, po 2,37. Młyńska pszenna typ 650. Tutaj chyba do różnych, słuchajcie, ciast. Ciast mam na myśli pierogowych, naleśnikowych, makaronowych i chlebowych. Więc mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, 5 kilo po 2,37. I tyle, kochani, z Lidla. Jeszcze w Lidlu kupiłam, słuchajcie, boczek wędzony, taki parzony, pół kilograma po 19,99 kilogram, czyli 9,75. Boczuś wzięliśmy sobie wczoraj na kanapki, więc go tutaj nie ma. O, kochani, przechodzimy do Biedronki. Za co aż tak dużo? Jeszcze jest dobra cena, słuchajcie, na ten olej, bo jest po 21,39. Już widziałam po 28 zł te oleje różne takie, wiecie, nie jakieś mega firmowe, więc kupiłam aż dwie butelki. Chociaż staram się, słuchajcie, ostatnimi czasy w ogóle bardzo mało używać oleju, raczej piec niż smażyć lub gotować. Specjalnie pojechaliśmy wczoraj po pomidorki, pomidorki malinowe nie było, słuchajcie, wszystko było już wykupione. Także taka, wiecie, jak wieczorem to niekoniecznie wszystko się zastanie. Kupiłam pomidorki truskawkowe, gałązka, też kilogramowe i 9,99 za kilo za tą paczkę.
Zsiadłe mleko, zaczyna się sezon na zsiadłe mleko. Skoro młode ziemniaczki z koperkiem, to i mleczko musi być. Grzesiek bardzo lubi. 2,37, słuchajcie, takie jedno mleczko. I zobaczcie, 3 masełka roślinne kupiłam. Ja bardzo lubię te masełka na kanapkę i naprawdę są dobre jakościowo. 5,22. I słuchajcie, taki news. Dosłownie tydzień temu kupowałam w Biedronce po 5 zł, bez żadnej promocji, a już dzisiaj 5,22. Więc wiecie co, zastanawiam się, czy nie kupię więcej tego masła. Ono jest do 19 sierpnia, no nie jest to jakaś długa data. No dobra, zobaczymy. Może bym kupiła więcej, mam drugą lodówkę, mogę sobie to załadować. Sok Riviva pomidorowy 2,18, kupiliśmy 5 sztuk. Kupiłam śmietanę, zobaczcie, śmietana też już drogawa, 3,04, powindowała do góry. I dwie czekolady po 7,49. Jest Dzień Dziecka, więc na pewno komuś wręczę taką pyszną czekoladę. Ciekawe, kto będzie. Kochani, nie mam kostek Fairy, znalazłam taką 3 razy XL paczkę, 125 kapsułek. Cena zawrotna 67,99, ale i tak wydaje mi się, że bardzo dobra cena. Nawet jeżeli było to 70, no to wychodzi prawie po 50 groszy, jak dobrze sobie sumuję. Cukier 3,22 i kochani, nie na wojnę, nie na wojnę, tylko będę robić przetwory z wiśni, będę robić, słuchajcie, soki z aronii, więc muszę mieć tego cukru bardzo dużo, a że w domu nie ma ani kilograma, to kupiłam więcej. I teraz tak, 3,22 i ta cena jest na pewno gwarantowana, słuchajcie, do końca czerwca i chyba muszę jeszcze dokupić tego cukru, bo podejrzewam, że po czerwcu pójdzie znowu do góry cukier. Mąka Basia 3,79 za kilogram, tortowa ekstra. No nie mam, słuchajcie, wyszłam z mąki, nie mam w ogóle mąki w domu. Wczoraj chciałam upiec ciasto z jabłuszkami, szarlotkę. Nie mam ani kilograma, tylko jakieś ciemne, słuchajcie, pełnoziarniste mleczko. I słuchajcie, przerzuciłam się na 1,5. Zawsze kupowałam 3,2, ale 1,5 jest tańsze, a nie będzie jakaś to duża różnica w smaku, więc po 2,79 1,5 litrowe mleczko i ono nie jest na promocji. Kupiliśmy 24 sztuki, bo my tego mleka bardzo dużo zużywamy z Mlecznej Doliny. No i ostatnia rzecz. Komfort Queen papier toaletowy 12,99 bodajże za taką dużą paczkę. Kochani, to wszystko. Haul się udał, zakupy się udały. W sumie tylko nie było tych pomidorków malinowych, tylko te właśnie truskawkowe, gałązka małe. Robię porządek, chowam wszystkie rzeczy. Dobrze, że mam kapsułki, słuchajcie, ani jednej kapsułki dzisiaj nie miałabym w czym umyć garów. Trzeba by ręcznie uruchomić, słuchajcie, produkcję ręczną i myć gary ręcznie.